Dzisiaj postaram się dokonać czegoś niemożliwego, a mianowicie spróbuję wygrać Euro reprezentacją Polski w EAFC 24. Droga do finału prowadzi przez 3 mecze fazy grupowej oraz kolejne 3 aż do wielkiego finału. Jakby było za prosto, to na dodatek będę miał utrudnienia. Pierwszy swój mecz z Holandią zaczynam takim składem i jest to najsłabsza polska jedenastka, a sposobem na jej ulepszenie będzie zdobywanie goli. Za każdą bramkę mogę raz zakręcić kołem fortuny samych najlepszych polskich zawodników. Jeżeli natomiast stracę gola, wtedy odejmuję jeden los. Czyli w przypadku 3-2 dla mnie mogę dodać jednego losowego piłkarza. No i jeżeli przegram mecz w fazie pucharowej albo nie wyjdę z grupy, wtedy odpadam z turnieju, no i przegrywam dzisiejszy odcinek. Także jeżeli wszystko już jest jasne, przejdźmy do pierwszego meczu z Holandią. No i za chwilę przechodzimy do pierwszego meczu Polski na Euro. Ja to nagrywam akurat dzień po meczu z Holandią, także już wiem, że niestety przegraliśmy, ale może tutaj się uda wygrać i pokazać, na co stać polską reprezentację. I przyszła jakaś to piłka. Jeszcze mam tutaj Skórasia na prawym skrzydle, wrzutka w pole karne. Jest tam Grosicki, ale niestety bramkarz Holandii to broni. Krzysztof Piątek jest sam na sam, Piątek strzał i gol! Mamy pierwszą bramkę na tym Euro. Jest 1-0 dla Polski w meczu z Holandią w 21 minucie. Memphis Depay strzał, ale Skorupski na szczęście to broni. No i wynik się nie zmienia, mamy 1-0. I teraz dobra kontra, Puchacz. Jeszcze jakaś to piłka przechodzi, Skóraś. Jest w bardzo dobrej sytuacji, Skóraś i teraz czy to wykończy Skóraś? Gol! Tak jest! I 2-0 dla Polski. No i mamy koniec pierwszej połowy, a wynik do przerwy to 2-0 dla Polski. Póki co kilku Holendrów miało dobre akcje, no ale udało mi się obronić tę sytuację. No i cały czas gramy na 0 z tyłu. Tutaj podanie do Piątka i Grosicki przed dobrą okazją. Tam wrzutka w pole karne, ale niestety Skóraś do tego nie dobiegł. No i ta akcja nie skończyła się nawet strzałem na bramkę. Podanie na skrzydło do Grosickiego i teraz Grosicki jest przed dobrą szansą. Grosicki wrzutka w pole karne, Skóraś, ale niestety bramkarz Holandii to broni. Grosicki, teraz dobra sytuacja dla Skórasia. Skóraś strzał, gol, 3-0. No i mamy już naprawdę fajny wynik. I teraz Malen przed dobrym atakiem jest Gakpo. Gakpo strzał z dystansu, ale na szczęście Skorupski to broni. No i cały czas mamy przewagę 3 bramek. Podanie do środka, no i niestety w ostatniej akcji tracimy bramkę. No i mamy koniec tego meczu, wynik to 3-1. Niestety Holendrzy strzelili mi bramkę w ostatniej minucie. No i różnica bramek wynosiła 2 gole, także teraz mogę sobie wylosować dwóch bardzo dobrych zawodników z reprezentacji Polski, których będę mógł użyć w następnym spotkaniu. No i leci koło fortuny po raz pierwszy w tym odcinku i sprawdźmy, kto to będzie. Będzie to Świderski albo już Lewandowski? I nie, ale było bardzo blisko do Lewandowskiego, ale mamy jeszcze jedną szansę na trafienie lewego. No i kręcimy po raz drugi. Jest Bednarek, będzie to Lewandowski już teraz chyba na pewno. Tak jest, Lewandowski od razu po pierwszym meczu trafia do mojego zespołu. No i teraz uważam, że będzie dużo łatwiej. No i ulepszamy swój skład. Mamy Lewandowskiego oraz Świderskiego, który chyba pójdzie za Grosickiego albo Skórasia. Chyba raczej za Grosickiego, na lewe skrzydło. No i tak wygląda mój skład przed drugim spotkaniem, tym razem z Austrią. Pierwszy mecz wygrałem, także jestem bardzo optymistycznie nastawiony do tego meczu. No i Zaczynamy mecz z Austrią, mamy w składzie już Lewandowskiego, także powinno pójść dużo łatwiej. Chociaż poprzedni mecz skończył się dla mnie naprawdę bardzo fajnym wynikiem. No i mamy strzał już pierwszy. I strzał, Skorupski jeszcze to broni. Wybijamy strzał i niestety jest to bramka dla mojego przeciwnika. No już w pierwszej tak naprawdę dobrej akcji. Urbański teraz dobre zagranie do lewego. Lewandowski minął jednego obrońcę i teraz Lewandowski, dobra sytuacja. Lewandowski strzał, gol, tak jest. Wynik to 1-1 i Lewandowski strzela pierwszego gola dzisiaj. No i mamy koniec pierwszej połowy i ten mecz jest już dużo cięższy od ostatniego, no ale mam nadzieję, że uda mi się tutaj wygrać. Mam tutaj Romańczuka, dobra sytuacja, podanie do Świderskiego. I teraz zagranie do Lewandowskiego, tam jest jeszcze ktoś na skrzydle, niestety bramkarz to broni, a strzelał Skóraś. Piotrowski, podanie do lewego, Lewandowski. Dobra sytuacja, Lewandowski minął jednego rywala, strzał, gol, tak jest. No i kto by inny, gdyby nie Lewandowski, mamy wynik 2-1. Teraz Lewandowski znowu ma piłkę. Lewandowski, to jest sztuczka, Lewandowski, czyżby hat-trick? Lewandowski, gol, hat-trick naszego kapitana już w 74 minucie meczu. No i mamy koniec meczu z Austrią, wynik to oczywiście 3-1, no i hat-trick Roberta Lewandowskiego. Nie pozostaje mi nic innego, jak dodać kolejnych dwóch zawodników do składu. No i po dwóch meczach mamy dwie wygrane, także sytuacja w tabeli jest bardzo dobra i mamy dwa oczywiście losowania. Sprawdźmy, kto tutaj będzie. Przydałby się ktoś na środek obrony lub którąś ze stron, a jest to Slisz albo Zalewski, oby Zalewski, jest to Slisz, no także też może być. Także możemy już dodać Slisza do składu, a następnym zawodnikiem, który tutaj wpadnie do pierwszej jedenastki prawdopodobnie będzie Szymański. No i ze zmian, które poczynię przed Francją, będzie zejście Urbańskiego za Szymańskiego i Slisz, który wszedł za Piotrowskiego, którego dodałem wcześniej. No i przyszedł czas na chyba największe wyzwanie w fazie grupowej dla Polaków. Kunde, jest tutaj Dembele, tutaj no trzeba będzie ostrożnie zagrać, ponieważ Francja jest bardzo mocnym rywalem. Strzał, na szczęście Slisz to jakoś blokuje, Rabiot i Skorupski broni. Theo Hernandez, Mbappé, Hernandez, podanie na Giroud, no i niestety musiało tak to się skończyć. Giroud strzela na 1-0. Skóraś, dobra sytuacja, Skóraś strzał i gol, tak! Mamy bramkę na 1-1. Griezmann podaje na Giroud i Bereszyński odbija z linii. Cały czas mamy wynik 1-1 i Giroud strzela na 2-1. No i jest to druga bramka Francuza, ale jeszcze jest teraz Dembele. Dembele, podanie do Mbappé i Mbappé strzela z główki i wynik to 3-1 dla Francji. No i mamy koniec pierwszej połowy meczu z Francją i wynik to 3-1, tym razem dla Francuzów, ale mam nadzieję, że w drugiej połowie to się odmieni. I Grosicki wyprzedza tutaj Salibę. Grosicki podanie do lewego, Lewandowski strzał, tak jest, gol na 3-2, Lewandowski. Przejmujemy i teraz ostatnia prawdopodobnie to będzie szansa. Romańczuk, tu już muszę grać bezpośrednio do Grosickiego, Grosicki Przed szansą Grosicki. Grosicki strzał. Nie, niestety. Bramkarz to broni. No i mecz kończy się wynikiem 3-2 dla Francuza. A na koniec Grosicki mógł strzelić bramkę wyrównującą. No i niestety porażką kończy się faza grupowa, ale przez to, że wygrałem pierwsze dwa mecze, przechodzimy dalej. No i kolejnym rywalem będzie Ukraina. A tak wygląda nasza grupa po wszystkich rozegranych meczach. Mamy Francję, której udało się zgarnąć 7 punktów, Polska, która zgarnęła 6, ponieważ dwa razy wygrałem, Holandia skończyła z 4 punktami, a Austria przegrała wszystkie 3 mecze, no i ma 0 punktów na koncie. Niestety, przez to, że przegrałem tamten mecz, nie mogę dodać żadnego zawodnika, no i tym samym składem będę musiał wyjść na mecz z Ukrainą. No i mamy pierwszy mecz po fazie grupowej z Ukrainą. Wrzutka, tutaj nie było żadnego Ukraińca i możemy ruszyć z kontrą. Szymański. On nie jest za szybki, ale wychodzi tam już Świderski. Szymański, dobre podanie do Świderskiego. Karol Świderski przed szansą. Świderski strzał, gol! 1-0 Polska-Ukraina. No i strzelcy bramki oczywiście Karol Świderski w 33 minucie. I teraz dobra szansa dla Ukrainy. Strzał, ale Skorupski po raz kolejny to broni. No i on wyrasta mi tutaj na bohatera. Świderski. Dobre zagranie do Szymańskiego. Szymański, on jest sam niestety. Szymański, Szymański. Jest dobra sytuacja, Szymański strzał, gol! 2-0 w meczu z Ukrainą. 2-0 Polska-Ukraina, także jest bardzo dobrze. Mam nadzieję, że uda mi się poprawić ten wynik, ponieważ przypominam, że ilość bramek równa się zawodnikom, których mogę ulepszyć. Karol Świderski do Lewandowskiego i teraz Lewandowski ma dobrą sytuację. Raczej już tutaj nikt go nie dogoni. Lewandowski na lewą nogę, gol 3-0. Tam wychodzi Lewandowski przed szansą. Lewandowski strzela, niestety zablokowany. Ale jeszcze mamy tą piłkę. Lewandowski, próba obrotu, Lewandowski, dobry dribbling. Lewandowski wchodzi w pole karne, Lewandowski, niestety bramkarz rywali to broni. Wrzutka w pole karne, prawdopodobnie ostatnio Lewandowski z przewrotki na 4-0 z Ukrainą. No i koniec, Polska przechodzi do kolejnej rundy i zaraz zobaczymy, z kim się zmierzymy już w ćwierćfinale. I jest to Portugalia, także można powiedzieć, że jest szansa powtórzyć tego karnego z Błaszczykowskim. Z innych ciekawych ekip Serbia przeszła dalej i wygrała mecz z Niemcami w rzutach karnych i w kolejnej fazie zagra z Włochami. Wypracowałem sobie 4 gole przewagi, także mogę sobie zakręcić kołem fortuny 4 razy. Dobra, no i leci pierwszy. Zobaczmy, kto tutaj będzie. Chciałbym jakiegoś obrońcę i Kiwior albo Zalewski będą bardzo fajni. No i mamy Kiwiora. Jeszcze mamy 3 zawodników. Sprawdźmy, kto będzie kolejny. Bułka i będzie to Moder. No, czyli bardzo fajnie. A kolejnym zawodnikiem, który wejdzie do mojego składu, będzie Przemysław Frankowski. Także jest to kolejne bardzo fajne ulepszenie. No i ostatnim ulepszeniem po meczu z Ukrainą będzie Szymański albo Zieliński, oby Zieliński, chyba jednak nie, jest to Szymański. No i przyszedł czas na dodanie nowych twarzy do składu i będzie to Kiwior, który wejdzie za Walukiewicza na lewy środkową obronę, będzie to Moder, który wejdzie za Romańczuka, będzie to oczywiście Sebastian Szymański, który wejdzie za Damiana Szymańskiego, no i ostatnim zawodnikiem będzie Przemysław Frankowski za Bereszyńskiego. No i przyszedł czas na ćwierćfinał z Portugalią. Jest Świderski, Świderski, podanie do lewego, Lewandowski już przed szansą Lewandowski, ale bramkarz przeciwników to broni, zatrzymany przez Kiwiora. Ale teraz bardzo duży błąd mojego obrońcy, no i Leao strzela na 1-0. Podanie do Szymańskiego, tam wychodzi już Lewandowski, jest Moder, jest Świderski. Zagranie do środka, gol! Szymański na 1-1. Lewandowski zatrzymany, jest tam Moder. Skóraś i teraz dobra sytuacja. Skóraś, tam może być wrzutka na pole karne, jednak podanie do tyłu. Lewandowski, strzał, gol po rykoszecie 3-1. Grosicki, Lewandowski, podanie do Szymańskiego. Szymański przed sytuacją, Szymański, gol. Jest to hat-trick z polskiego pomocnika. Puchacz, jest bardzo dobra sytuacja do wrzutki w pole karne. Wrzutka, Skóraś, gol, 5-2. No i coraz bardziej prawdopodobny awans Polski do półfinału. Grosicki, podanie do Szymańskiego i teraz Grosicki wychodzi na kolejną dobrą sytuację. Grosicki strzał i od słupka bramka na 6-2 z Portugalią. I chyba ostatnia akcja Portugalczyków. Jest Leao strzał, który powędrował w trybuny i tym samym Polska przechodzi do półfinału Euro 2024. No i Włochy wygrały z Serbią i za chwilę z nimi się zmierzymy. Ale zanim to mamy 4 ulepszenia do swojego składu. Lecimy z pierwszym i sprawdźmy, kto tutaj będzie. Buksa nie. Będzie to Bednarek, czyli po raz kolejny ulepszenie środka obrony. Kolejnym zawodnikiem, którego uda mi się wylosować, będzie Buksa albo Zieliński i będzie to Buksa. A kolejnym będzie Zieliński. No i przyszedł czas na ostatnie zakręcenie i ostatniego piłkarza. Mam tutaj Zalewskiego, Bułkę, Dawidowicza oraz Szczęsnego i będzie to Bułka, czyli chyba najgorzej. No i zaczynamy półfinał z Włochami. Chiesa. Wrzutka w pole karne i niestety musiało to się tak skończyć. Włochy strzelają na 1-0. Oj, kolejna sytuacja i od razu mamy 2-0. No i nawet nie ma 20 minuty gry. Teraz Świderski, podanie do Jakuba Modera. Moder, tam wychodzi Lewandowski, Robert Lewandowski, oszukany Bastoni, Lewandowski, ale niestety ślizg w ostatniej sekundzie. No i cały czas wynik 2-0. No i Lewandowski po ślizgu Bastoniego ma kontuzję. No i tutaj zaczynają się problemy. Wynik to 2-0, no i strata największej gwiazdy, czyli Roberta Lewandowskiego. Póki co wygląda to bardzo źle. Jeszcze Grosicki. Nie zatrzymujemy się, zostało 10 minut, ale jest jeszcze szansa. Puchacz. Puchacz ma tą piłkę, Puchacz.
Jeszcze jest szansa na chociaż honorowego gola, bo już nawet nie łudzę, że tutaj wygram. Ale jest Zieliński, podanie do Grosickiego, Grosicki, Zieliński, no i zatrzymany. No niestety jest to koniec tego meczu, całego turnieju dla Polski, no i też tego odcinka. Niestety nie udało mi się wygrać Euro reprezentacją Polski, ale jeżeli takie odcinki Ci się podobają, kliknij tutaj, ponieważ wyświetlił Ci się właśnie ostatni odcinek na moim kanale.